Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będą skoki narciarskie z widzami, możecie się przywitać.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony wasza idolka Klara
Eluwina.
Witam wszystkich tutaj na tym odcinku, w tym zgromadzeniu.
Donaj.
A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc jesteśmy sobie właśnie na pierwszej skoczni i pierwszy sobie właśnie oddamy taki testowy skok i zobaczymy, jak to w sumie skacze. Więc w sumie ja zacznę, więc lecimy sobie.
Mm,
Jak lecę, ja nie mogę, lecę, lecę, fest.
ale pro.
<laughs> Nie no, słabo, ale dobra, teraz wydawać, dawać.
Dobra, ja mogę druga skakać.
Dawaj, Klara, dawaj, leć.
Ja jestem.
Wow, wow, wow.
Dobra, to, to ja będę ostatni.
Czemu mówisz, że jesteś słaba?
Ej, dobra, ja jestem niezła.
No, <laughs> dawaj teraz.
Uhu!
Lesia, dawaj, Nikola Vanessa leci.
Nie wierzę, serio? O nie, czekaj, albo tutaj.
Uwaga, testujemy.
No coś takiego. Kuba, dawaj, Kuba, dawaj, wierzę w ciebie, że wygrasz.
No.
Wierzę w ciebie, że wygrasz.
Nie wierzymy w ciebie, nie gadaj.
Wdech, wydech.
Patrz!
Wow!
O nie!
<laughs> Jak skoczył.
Czemu? Co się stało?
No, więc w sumie widzę, że tak wyrównanie, bo czasami w skokach to było, że ktoś poleciał dwadzieścia metrów dalej.
No, nie będziesz mieć dzisiaj z kim rywalizować.
<laughs> Jak ja polecę?
No właśnie jest rywalizacja, więc w sumie chodźcie teraz na...
No, my sami, my sami dobrzy tacy.
To będzie piękna rywalizacja.
No w sumie dawać teraz na tą skocznię.
Przypominam, Lesiunia jest najlepsza.
I właśnie znów teraz ja zaczynam.
Wow.
I właśnie oddajemy po dwa skoki na
No, no.
O.
tej skoczni. Dobra, więc teraz się muszę jakoś lepiej rozpędzić.
Dobrze.
Dobra, tak.
Dobra, tutaj w samej kolejności.
Dobra.
Dobra, skoczyłem, więc teraz wy możecie dawać. Dawaj, Klara, dawaj, dawaj.
Ja już, ja już się boję.
Zobaczymy, jak ci się uda.
Eee,
Ja też.
Y Ej, równo, równo, równo.
no tak nawet równo.
Tylko ty masz taki wagonik i trochę ci ten, bardziej ten, wiesz, o co chodzi.
No. No.
Uwaga i,
Ej, remis!
Ej, wszyscy tak
i testujemy.
Dawaj, Kuba.
samo.
Zobaczymy, jak Kuba skoczy. A...
Ej,
Nie gadaj, że to jest remis.
<laughs> Remis, remis.
Aha.
No trochę może Kuba gorzej, ale tak to remis. No to na razie nie ma zwycięzcy w sumie.
Aha, okej, fajnie.
no i ja tak się wydawało, że najdalej, ale ja mam ten wagonik, nie?
No bo nie chcę, żeby... No...
Mm.
Więc dawać jeszcze właśnie ten, jeszcze raz na tej skoczni. Na razie zero, dobra, ale w sumie oddaliśmy po jednym skoku, więc jeszcze jeden skok tylko na tej skoczni.
Dobrze.
Tego bym się nie spodziewał.
Mówiłam, że Lesia jest pro.
Hmm.
Tego bym się nie spodziewał, serio. Dobra, więc lecimy.
O nie. Dobra. No, no, no.
Lecimy, lecimy teraz. Muszę jakoś lepiej. Dobra.
Mm.
Dobra, teraz ja.
Dawaj, Klara, leć.
O nie, słabo.
No...
No, teraz gorzej.
Teraz od, od, ode mnie gorzej, ale ja się tutaj nie liczę, więc dawaj.
No nie, czekajcie jeszcze raz.
Co ty, Nikola, zrobiłaś? Nie wiem.
<laughs>
Cofa się.
Nic nie było.
Dobra, dobra, więc dawaj, Nikola, dawaj.
O.
Lecisz sobie, lecisz sobie i...
No niby.
Ej, jak, czemu tak? Nie wiem, dziwnie, ale dobra, no.
Uwaga.
No bo mnie zawsze
Dobra,
Ej, a kiedy w ogóle będzie
ten.
skaczę.
odcinek?
No to wygrała Klara.
Yy, będzie on dopiero w czwartek, więc dawaj, Kuba.
A, dobra.
No tak samo, Kamlo.
I Kuba w sumie z wami wygrał.
No O nie.
No, ale to tak odrobinę.
No ale dobra, ale wygrał, więc na razie ma jeden punkt.
Dobra. Do...
Idziemy sobie
O,
No, no.
właśnie teraz na średnią
fajnie.
O, ja...
skocznię.
Ja zdobędę ten kryształ duży.
Nie, to ja biorę.
Ja, ja biorę. Nie.
Nie!
Ja biorę! No nie!
O nie!
A nie!
Co wy robicie? Ja chciałem sobie wziąć, jakie chamy z was, ja.
Ja też chciałam.
Ja. Kto go wziął?
Pamiętasz, że kiedyś miałam nick?
No, ja go nie wzięłam, to Kuba go wziął.
Ja.
Ja nie wzięłam.
Ja.
Czekaj, dam ci masowego.
Ej, to kto go wziął?
A to jesteśmy na tej skoczni.
O, ja też.
No, no ze średniej.
Aha, dobra, to ja też tam poszłam.
Dobra, więc jesteśmy właśnie na średniej skoczni. Jesteśmy jakimiś... Nie wiem, czym?
Kaczkami.
Kaczkami, dobrze, właśnie.
Kaczkami.
Dzięki miałem to na języku. Więc teraz lecimy sobie właśnie z tej skoczni.
Proszę.
Więc lecę sobie.
O!
Lecę sobie, bo chcę. Jaki tutaj wyskoczył!
Myślałam, że ci się nie uda.
<laughs> Smok, więc
Czemu ja jestem psem?
Dobra, no.
dawać teraz wy. <laughs> Bo jesteś psem.
A nie, kamieniem.
Ej, no!
Dobra, dobra. Co tak słabo ja?
Żądam protest. Ten pies mnie zlagował.
To...
To wasza wina.
Dawaj Nikola, dawaj teraz. Dawaj
No, to wszystko
Uwaga.
Nikola, jak ci się uda.
przez tego...
O, ja pier...
No tak średnio, ale w
Wszystko przez tego kangura.
Uwaga, testuję.
sumie najlepiej z was, więc dawaj teraz Kuba, dawaj teraz.
No właśnie.
Testuję.
Dawaj Kuba, dawaj, lecisz.
Dawaj, Kuba, przegrasz.
Wow!
Nie wierzę, że on wygra. Co?
Dobra, to prawie.
Wygrał z wami.
I tak jest tak.
dwa zero.
Nie, Kamlox, ty chyba jesteś bliżej.
Na razie. No dobra, ale ja się nie liczę w tym.
A dobra.
Ja muszę się teraz
No to nie powinno być z tobą
A to o to chodzi.
poprawić.
No, ja, ja się właśnie w tym nie liczę.
odcinka, nie?
<laughs>
Więc teraz idziemy sobie właśnie już na dużą skocznię. Więc szybko to w sumie leci.
Aha, dobra, dobra.
Ale to jest w sumie fajne i możecie wbijać, bo dużo osób się ogólnie pyta, jak się nazywa ten parkour, no to patrzcie. Jest to parkour od Kamistar trzy tysiące. Tak się pisze jej nazwę. Może tutaj będzie wyświetlone, jak się będzie chciało mojej montażystce.
No.
Jej nick. No i się nazywa Skoki Małysza. Ma już tysiąc sto zagrań, więc no możecie sobie wbijać. Dużo zagrań już ma coraz więcej. Więc możecie sobie wbijać na ten parkour. Znaczy nie parkour, tylko na chat. No i w sumie ten. No i możecie w sumie...
No.
Z możemy już chyba zaczynać z tej skoczni.
O, też dam masowego.
Dobra.
No.
A z tej skoczni jest w sumie najłatwiej skoczyć, najdalej. Tylko trzeba się dobrze ten... W sumie dam wam radę, że nie skaczcie od tego samego dołu, tylko od środka.
No, ja... Tego pierwszego. Aha.
O patrzcie, chodzi mi, że o, od razu skaczecie na to, nie?
Dobrze.
To jest taka rada, bo ja już jestem doświadczony w tym, bo tam dużo osób widziałem.
Obeznany.
No, doświadczony, mam doświadczenie w tym, więc dawaj Klara, leć.
No.
Lecisz, lecisz, lecisz.
No.
Lecisz.
Lecisz, Klara, dawaj.
Kuba, daj mi wygrać.
Dobra, dobra. Wow!
Dobra, teraz jest dobrze.
Uwaga.
No nie, już skrzaniłam.
Tak jak ja, tak jak ja.
No, no. Znowu remis.
No znów remis.
Uwaga.
Co?
Teraz.
O.
Le...
Jak Lesia skoczyła! Wyprzedziła Klarę.
Też.
Dawaj, Kuba.
I ciebie.
Dobra, lecimy.
Dawaj, Kuba, wierzę w ciebie, że wygrasz z nimi. I tak już z nimi wygrasz.
A ja nie wierzę, nie, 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 nie. Jest!
A.
Przegrałeś!
<laughs> No.
Najgorszy! Dobra, więc w sumie teraz jeden punkt dla Lesi. Jeszcze możecie, możecie mieć remis Klara i właśnie Lesia, tylko musicie oddać jeszcze jeden skok z dużej skoczni, więc dawać, dawać.
No. Dobra.
Ale tutaj fajne ciasteczko. Fajne, fajne. Dobra, dobra.
No, piękne.
No, fajne, <clears throat> bardzo. Zjadłem sobie takie.
Bardzo.
Takie fajne, fajne.
Pozdrawiam mamę tatę i psa.
O, możecie pozdrowić.
A właśnie.
<laughs>
Ja pozdrawiam moich superowych rodziców, pieska i moją psiapsiłę Martę, która na pewno to ogląda, bo ona jest świetną fanką.
Pewnie Kiki to jest. Dobra.
Mhm.
Dobra, to ja pozdrawiam Adriana, z którym go to, y, rozmawiałem sobie, y, y, Kamloxa i wszystkich, i moją siostrę.
Dzięki, dzięki.
Ja pozdrawiam widzów Kamloxa.
Dobra, twoja siostra. O, ale dobre, to było fajne.
I ja...
Pozdro.
Wiem.
Dobra, więc teraz musimy się rozpędzić.
Strok pozdrawiam.
Strok pozdrawiam, dobra, również cię pozdrawiam, Stroczek.
Bo mi grozi.
Pozdrawiam Nusia.
Dobra, no to już...
O, właśnie, Agatka.
Dobra, koniec pozdrowień, więc w sumie dajemy ostatni skok.
<laughs>
Może jeszcze w sumie zrobię sobie versus z Kubą, bo jesteśmy tak na równi. A chcę właśnie być z kimś w końcu lepszy, bo ostatnio przegrałem z, chyba ze Sky.
Mm. O.
Dobra, więc się rozpędzam i lecę sobie, bo tak sobie chcę.
No ze mną.
Dobra.
Dobra, skoczyłem, więc możecie teraz...
Teraz Klara.
Dawaj Klara, dawaj, dawaj Klara. Zobaczymy, jak ci ten.
Yy, no nie, teraz trochę gorzej.
Teraz trochę gorzej ode mnie, no tak... Tak o troszeczkę? Albo, nie no, troszeczkę lepiej.
Nie no, gorzej.
Jestem na równo z tobą, nie?
Mm.
No, ej, no tak.
Dobra, skaczę.
No i dawaj teraz Kuba. No to... Kuba chyba tutaj zwycięży.
Ja jestem pewna, że on ma cheaty.
Ej, ale nie, Kuba wygrał chyba trzy razy, co nie?
Hech.
A Lesia...
No wygrałam chyba dwa razy.
Dwa razy, no.
No.
Serio? To kto wygrał na jednym, jak było sześć skoków?
No.
A nie na jednym był remis? Ale nie, bo jak macie po dwa zwycięstwa... Nie, to jest coś niemożliwe, bo... Chyba Kuba ma trzy.
No, jest remis dwa do dwóch chyba.
Kuba ma trzy. No ale Kla- Klara to nie wygrałaś jeszcze, nie?
No, no chodzi mi o nich.
No.
No tak, ale patrz, było pięć skoków, nie?
No.
No.
No i jak po dwa?
No. Aha.
Nie wiem.
A ty nie
<laughs>
Jeden...
wygrałeś.
Ej, chyba pamiętam, że był jeden testowy.
No bo w tym pierwszym był remis. W tym pierwszym był remis.
No właśnie, no jeden był testowy.
Ale było siedem razem. <laughs>
No, no nie już było, jak dwa razy
A, to jeszcze nie wiem. Nie ogarniam.
Dobra, no to dawać yy, dogrywka Kuba versus właśnie Nikola.
skakaliśmy na tym małym.
Już nie chce mi się marudzić o to. Dobra, dogrywka będzie.
<laughs>
Dobra.
Jakby co to ten, to Kuba wygrywa pięć pikselów. Yy, właśnie. P- albo w sumie, albo Lesia.
Ja w ogóle nie gram w M S P. Więc
No.
Muszę wygrać, bo w krok mnie udusi.
ja, ja chcę oddać mój... Y, czekaj, ja coś dostaję, czy nie?
No tak, dostajesz ode mnie.
No to ja chcę komuś oddać moją nagrodę, bo ja nie gram w M S P, więc chcę oddać jakiemuś widzowi Kamlox
A to ty oddaj mi jakby.
No, możesz mi
coś.
Dobra,
To nie
dać.
trzy dripy.
przegram.
Może rozdam po prostu widzom w tym odcinku. Trzy dripy.
No, ode mnie rozdawaj, no bo ja nie gram w S P i do niczego mi nie są potrzebne.
Dobra, dobra, spoko, spoko. No dobra, dobra, więc w sumie tak w sumie fajnie zrobiłeś. Fajnie zrobiłaś.
No, normalnie.
No, bar- no bardzo fajny gest.
Akcja charytatywna.
Dobra, więc teraz wy oddajcie jeszcze skok, ja tutaj się właśnie rozpędzę.
Dobra, odda-
I proszę nie oszukiwać jakby co.
Ja sobie też od razu skoczę.
Dobra. No gdzieś tak skoczyłem, więc dawać teraz wy.
No.
Żartuję.
Dawaj.
Uwaga, uwaga.
Dawać, dawać, dawaj, Lesia. Wow. Wow. I skoczyłaś trochę gorzej ode mnie, ale w sumie blisko.
Damy radę. Damy radę.
No.
Więc dawaj teraz Kuba, zobaczmy jak ci wyszło.
Nie. No.
O, no to Lesia wygrała pięć pikseli, Kuba wygrał tam chyba trzy lub cztery dripy i Klara właśnie rozdała właśnie trzy dripki dla widzów.
No to fajnie. Dziękuję.
Więc w sumie tak.
Dalej skakać.
Ogólnie sobie spróbujcie jeszcze ten, yy, właśnie z tą miksturką szybkości, jak macie, czy nie macie.
No, to na koniec się skoczę.
Ja dałam duży ten.
Czekaj.
No to właśnie taki skok oddajmy, z szybkości, zobaczcie jakie to jest w
Szybkości.
Dobra.
sumie fajne. Ja sobie już kiedyś taki gadżet użyłem.
Dobra, masz.
Y-
Proszę.
O, dzięki Kuba.
O, to ja tam wracam.
Której szybkości?
O właśnie, patrzcie jak to fajnie wygląda, tak.
Ja spróbuję na tą najwyższą laskę.
<laughs>
O, skoczyłem tutaj sobie.
Ja, ja weszłam będę.
Dobra, patrzcie jak ja się... Wow, wow. <laughs> Ale was przeskoczyły.
No, jak skoczyłem.
Ej, mi nie działa to szybkościowe.
Jak ci nie działa?
Działa.
A nie, dobra, działa.
Działa.
Czemu?
No a przecież się.
To działa wszystko.
Będzie się skocznie. Działa wszystkim.
Dobra. No chyba wszystkim działa, dobra, no to już tyle więc w tym odcinku. Dobra, to jak odcinek wam się spodobał, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i jak macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Do widzenia.
Pa, pa!
Pa.